Witam wszystkich, pokażę wam dzisiaj crash testy. Uwaga, nie naśladować kierowcy, gdyż może to prowadzić do wypadku. Witam, dziś zajmiemy się wypadkami samochodów. Chodzi mi o to, czy będą groźne, czy też nie. A więc zaczynajmy. Wypadki będziemy wykonywali w domyślnej prędkości, czyli 80 km na godzinę. Jak już wspominałem, proszę nie naśladować kierowcy. A więc zaczynajmy. Pierwszym naszym pojazdem do rozbiorki jest ten oto wspaniały Lexus. Osiąga on maksymalnie 150 km na godzinę, ale my będziemy używali tylko 80 km na godzinę i zobaczymy, jakie będą konsekwencje wypadku. A więc zaczynamy. Spotkamy się na mecie. A teraz oglądajcie, jak wasze auto będzie wyglądało po wypadku. No popatrzcie, jakie zgięte blachy, ale to tylko test, więc widzicie, jakie są konsekwencje wypadku. Jeżeli chcecie auto w jednym kawałku, to jedźcie wolniej. A teraz przechodzimy do następnego wypadku. Kolejną naszą maszyną jest ten oto wspaniały Chevrolet S10 Offroad. Ma on napęd na dwie osie. Maksymalna jego prędkość wynosi 100 km na godzinę, ale użyjemy tylko 80 km na godzinę, a więc ruszajmy. Popatrzcie na ten pojazd, ale on w ogóle nie wygląda na pojazd, więc o czym my mówimy? W takim sprasowanym aucie kierowca miałby małe szanse na przeżycie, więc jaki werdykt? Werdykt jest taki, że nie powinno się jeździć za szybko. Kierowco, zwolnij. A teraz przechodzimy do następnego wypadku. Jest to kolejny pojazd Chevroleta. Jest bardzo głośny. Jego maksymalną prędkością jest 120 km na godzinę. Jest to o 20 km więcej od swojego rówieśnika. Ale teraz zobaczymy, czy jest twardszy. A więc w drogę. A i jeszcze będziemy jechać z domyślną prędkością. No popatrzcie, w środku prawie cały pogięty, ale na zewnątrz nawet jest jeszcze dobry. Kierowca w razie wypadku takim autem nie musiałby się martwić, że zginie. A teraz sensacja. Jeden z widzów przysłał nam ten oto pojazd Dodge'a Vipera. On nie jest tani, ale przejdźmy do tematu. Jego maksymalną prędkością jest 250 km na godzinę. To spora moc. Nasi monterzy przed rozwałką chcieli się przejechać. A więc w drogę z maksymalną domyślną prędkością.
No już się rozpędziłem, aż mi nasza kamera gdzieś wyleciała poszokami. O mam, o popatrzcie na auto, to przypomina taczki, a nie auto. A werdykt taki, że Viper ma słabą karoserię, a i to był nasz ostatni pokaz w tym programie. Do widzenia.